Sorry, my friend.
Cześć, z tej strony ja, Gaspi119, witam w kolejnym filmie z gry, jaką jest Ryse: Son of Rome. I dzieje się, moi drodzy, dzieje. Ostatnio wyjebało nas na początek wybrzeża. <laughs> Po tym, jak rozwalono nam statek i ogólnie widzę, że
If we don't take out that chain tower, our entire fleet will
rzymska... Nie wiem, czy mi się przypadkiem nie zresetowały ustawienia dźwięku, albo ta gra była tak głośno? Nie, była tak głośno, dobra.
be destroyed.
Tak, cofnęło nas, znaczy wyrzuciło nas na brzeg, znaczy uratowaliśmy się ledwo co. Tu widzę pełno kości już, jakby to nie wiem, co to było. Może to stare okręty poprzednich? A, Survivors Rescued. Uuu, musimy uratować naszych. Press and hold perform a heavy attack. A, trzymać, okej. Ciężki atak. Prawy i lewy. I wracamy do zajebistych. Zabijamy wszystkich barbarzyńców. Dobra. Prawy. I lewy. Słuchajcie, efekty są chyba za głośno, bo ja sam swoich myśli nie słyszę. Efekty na dziewiątkę, muzyka na ósemkę, speech dajmy na dziesiątkę i to będzie git według mnie chyba już. Lewy! Lewy i prawy.
Marius! Thank the gods! Come on. Let's gather what's left of the 14th and take down that chain tower.
Dobra, zbieramy to, co zostało 14, moi drodzy. I tak, będziemy tutaj... Przepraszam, że wczoraj nie było filmu, ale wczoraj stricte... Gra mi się zminimalizowała. Wczoraj stricte miałem za dużo do roboty w ciągu dnia, żeby nagrać w ogóle film. Typek dostał w głowę i krzyczy, ja pierdolę. Left shift to evade arrows. Okej.
We got to move! Come on! No, no, I can't! We can't stay here! Move!
Dobra.
Ała, ty kurwo. Prawy, lewy. I lewy. Prawy, lewy. No i zajebiście. I teraz ciebie. Szybkie podrżnięcie.
The archers are dead. Now move out! With me!
Okej.
There are still men left to save.
Dobra.
Marius.
Ratujemy naszych w takim razie.
Didn't expect that, did you?
O, jak miło na dzień dobry. Hehe. Prawym, lewym go. Dobrze, w serce prosto. Wyciągaj tego Gladiusa. Teraz tego napierdzielamy tarczownika pierdolonego. Piękny screen. Oni kurwa bez gaci. Ty, ale mi dzisiaj idzie, ty, naprawdę. Ja nie chcę health gaina, ja chcę expa.
Keep searching for survivors. I'll deal with them.
Szybka była to. Zajebiście. Exp wleciał, czy możemy coś sobie kupić z expa? Skill upgrades. Mamy 14 tysięcy, oczywiście, że możemy. Dawaj tego, fokusa bym sobie zrobił większy tego. 30 tysięcy, mam 135 tysięcy. Łe, dobra. To lecimy dalej. Gain. Focus gain. Exp gain. I dalej focus gain, tak, bo to jest focus gain, tak. Dobra. I combat mamy na maksa, tylko teraz trzeba focus i healtha. W takim razie my pójdźmy sobie w fokusa, żeby to sobie zwiększyć go.
Men, listen to me. Our fleet is destroyed, the beach is in enemy hands, our men lay dying in the water. We must fall back now! Centurion?
Dead! Dead! He must be dead! Should we fall back? Do we have a rally point?
I don't know!
Didn't anyone expect this?
We're in preparation.
Dobra, biegniemy, moi drodzy.
Hold until I give the word!
Dobra, bierzemy ich. No nie to chciałem, dobra. Nie ten atak. Ten atak. Ten atak.
Right, men!
Ten atak.
Take out the archers! Forward!
Ten atak. I ten atak. Nie ten atak. Ten atak. Ten atak. Nie ten atak. A mi teraz idzie, dobra. Ten atak. Dawaj go od pleców, dobrze. Przerzucił go jeszcze na tym mieczu. Dawaj, jeszcze Mariusz, tego tutaj. Ledwo co go widziałem. Aha, ja mogę się obracać, ja pierdolę.
With me, lads! To the tower!
Listen to him!
Piękny ten.
If it wasn't for Marius, we'd all be dead!
Coś tu jakieś ten? Jakieś tutaj znajdźki, coś, ten deseń, coś. A ja mam pilę? Chyba nie mam pili. Teraz mam, dobra. <laughs> To pozbierajmy sobie pilę. Tu kolejne. Sorry, bracie Rzymianinie. Dobra, w takim razie biegniemy, moi drodzy.
Forward, men! We're almost at the tower!
Dobra, jest 14. I co my tutaj robimy?
Formation! On me!
Formacja. Spacja to block arrows. Aha! Dobra, to idziemy w takim razie.
Steady shield!
Idziemy w takim razie, do przodu.
Shield!
No, mogę trochę później to zrobić.
Hold, men! Brace! Hold shield! Hold, men! Hold! Shields, lads! Steady!
Dobra, i do przodu.
Men! Shields!
To biegniemy po nich, moi drodzy, w takim razie.
We are going to take out that tower, men! Let's move!
Zajebiście, fajnie, podoba mi się to. Tylko że tutaj będzie w chuj łuczników, nie?
You men, raise the counterweight. I'll go up and release the chain lock.
Dobra. W takim razie biegniemy do góry. Musimy to robić szybko.
Co jest? Dawaj, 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 bo mi tutaj...
Release the switch!
Mogę to uderzyć po prostu? A nie, tu jest prawy, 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 prawy. No kurwa.
We need to get the counterweight up, Marius!
Surrender or die!
Get both switches!
Dawaj go, dawaj go, dobrze. Tarczą po pysku i mieczem po gardle. Dobra.
Raise the counterweight!
A, dobra. Nie tego. Nie ten atak. Nie ten atak. Dobra. Co ja mam zrobić? Tych łuczników trzeba zabijać.
The line is holding, but there's more coming!
Dobra. Kill the archers.
Stop him!
Spadaj. Dawaj, grubaś, ty kurwa z jakimiś pierścieniami na cycach. Ten ma ciężkie ataki, trzeba już uważać na nich.
Surrender or die!
Giń! Nie ten atak. Ten atak. Ten atak. Ten atak. Już koniec? Coś jeszcze tu przyjdzie?
Counterweight in position!
Release!
A, wszyscy razem uciekają, żeby nie zginąć tylko. A czy ja tam w środku siedząc nie zginę? Okej, przeżyłem. Już mam już inną tarczę.
Attention, lads! The brave man tastes death once. Cowards, 1,000 times over. Now, we have already spilled barbarian blood, and we know they bleed as we do. Ready! On me! Move!
O tak, ku chwale Rzymu, moi drodzy. Oj, dostali katapultą.
Gods! Advance!
Dobra, biegnijmy w takim razie. Czuję się jak na plaży Omaha.
Men, with me!
Co ja zrobić? Dobra, chodź tu, kurwa.
Roman, over here!
Jak się rzucało? Kurwa, jak się rzucało tym? Pilą. Kontrolę. Fast throw, quick throw, tap, lewy kontrol i lewy. Nie wiem, jak to się... Ty! Nie wiedziałem, że on jest tego. Dobra, lecimy na expo w takim razie. Szybkie podcięcie gardła i teraz do ciebie, kolego. I odcinamy rękę i źle dwa razy kliknąłem. Kurwa mać. Nie mogę kombinować. Nie ten atak, ale ten atak. Ten atak. Ten atak.
Our fleet's being destroyed! We must take out that tower!
Dobra. No kurwa mać, no. Dostałem strzał. Dawaj expa w takim razie.
Form up!
To idziemy w takim razie. Dobra, oni w takim sensie chodzą. Okej.
Raise shields! Hold fast! Hold! Hold! Testudo! Loose! Hold shields! Hold! Hold, men! Hold! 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 Ready, Peter! Throw! Raise shields! Hold formation!
Ty jeden tam zostałeś? Okej.
Legionaries! Forward!
Dobra. Do przodu, moi drodzy, do przodu. Moi legioniści.
We've got to hold this barricade until our archers get here. Legionaries! Form a line! Come on, lads! Let's take this fort! Move! Move! Move!
Moi drodzy, ale w tym momencie zakończę ten odcinek. Będzie on tak samo epicki jak następny. Będę się z wami żegnał na razie, cześć. Do widzenia.